Cześć kochani. Mamy dzisiaj piątek, piątunio, 23 maja. Jest 10 stopni ciepła, ale jest chłodno i pada deszcz. I tak przez cały dzień tak ma być. No zajebiście. A ja na 11:30 do roboty. Miałam iść na piechotę, ale chyba pojadę autobusem, słuchajcie. No. Dzisiaj są imieniny Emila, Jana, Juliana, Łucjusza, Michała i Szymona. Wszystkim wszystkiego najlepszego z okazji imienin. Tym, co mają dzisiaj urodziny też. I inne rocznice ślubu, zaręczyn i tym podobnych. A tak z kalendarza dzisiaj jest Dzień Wymiaru Sprawiedliwości, Dzień Spedytora i Światowy Dzień Żółwia. No tak, spedytora, no to są ci ludzie, panie, panowie, którzy bardziej przy rozładunku i tak dalej pracują, dyspozycje wydają. A Dzień Żółwia, mi się wydaje, że jest mniej tych żółwi i tak dalej, ale to szkoda. Musimy dbać o przyrodę, żeby było jak najwięcej właśnie żółwi, pszczół, innych zwierzątek, bo są bardzo przydatne. Kretów, ptaków, bocianów w ogóle, co są pożyteczne w przyrodzie. Pamiętajmy, przyroda do nas nie należy, tylko my do przyrody. Dzisiaj idę do właśnie, jak mówiłam, do pracy na 11:30. Ja już powinnam być od ponad godziny w robocie, ale było ustalone w poniedziałek, że zamiast środy przychodzę dzisiaj na 11:30, czyli w piątek i 26. W poniedziałek na 11:30, bo jest koleżanka chora, jest na zwolnieniu lekarskim i to właśnie dzisiaj i w poniedziałek ona powinna być na zmywaku. Na zmywaku, na wtorek chyba znaleźli w tym razie kogoś, bo środa, czwartek dziewczyna jakaś jest.
No i zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że ten tydzień i przyszły przyniesie nam coś dobrego. Tego samego Wam życzę. Widzimy się później. Na razie. Dzisiaj mam trochę na później do pracy, kochani. Trochę pada, jak widzicie, jestem pod parasolką. No idę do pracy i trochę później będę. To z jednej strony dobrze, że idę później, bo mogłam się wyspać, na spokojnie zjeść śniadanie, a nie w biegu się ubierać i jeść albo nie jeść śniadania. I bym była wcześniej o te 4 godziny. Ale z drugiej strony się wysłałam i właśnie dobrze na spokojnie zjadłam. Jeszcze parę telefonów wykonałam.
I tylko się modlę, żeby sprzedać tą działkę. Ja się patrzyłam, jakie dokumenty są potrzebne. I faktycznie to jak ten notariusz. Notariusz. Z biura nieruchomości mówił. Tylko nie powiedział, ile później podatku od sumy się płaci. Ale to się zapłaci, będzie święty spokój. I się mały remoncik zrobi w domu i będzie wszystko ok. I będzie właśnie dobrze. Ale pierw to musimy sprzedać, a nie dzielić skóry na niedźwiedziu, prawda? Co to się dzieje? Cały czas jak nie karetki jeżdżą, to policja czy straż miejska. Nie wiem, o co się rozchodzi. Cały czas coś jedzie od rana do wieczora. Oczywiście z przerwami, co? Nie wiem, o co się rozchodzi. Wypadki jakieś są, zasłabnięcia, nie wiem. Co się dzieje. Powinna mieć autobus. Nie ma autobusu. Już gdzieś 2 minuty temu. Nie ma, nie wiem, o co się rozchodzi. O, coś jest. Może to moje auto. No i widzicie? No oczywiście, że moje. Dzień jak co dzień. Mokro. Mały ruch na Placu Wolności. Zobaczymy, jak będzie na deptaku. Czy będzie się coś działo. Jestem bardzo ciekawa, czy ktoś już siedzi na tym, jak to się nazywa, na zielonej przed furtką. Na pewno tak.
Jestem właśnie ciekawa, czy ktoś już siedzi na zielonej przed tą bramką. Chciałabym, żeby to szybko te 5 godzin minęło. No czymś, i żebym poszła już do domu.
Jest za 15 siódma już ludzie siedzą normalnie. Cześć kochani, jestem na zmywaku w Barze Mieszczańskim. Nie ma kierowniczki, są pracownicy. Są na ubrana na czarno, dziwne. Nie wiem, pogrzeb. Zaraz będę musiała pójść do tego, jak się nazywa, pisać listę obecności, żeby było. Ale też muszę tak wtedy posprzątać, aby było, żeby miało to nogi i ręce.
To może być teraz robione.
Są mój list. Jest cieplutko. Właśnie wyszłam z tego, już z pracy, już mam tak zmarudowana, że nie wiem. Tak, tak.
To jest zakaz, a tam jak pan wyjeżdża od Lubartowskiej, to pan skręcisz w prawo, tego pan prosto. Tam jest znak zakaz jazdy w prawo.
A kierowca złamał parę przepisów i policja go zwinęła. I będzie mandacik. Nieźle. Szłam do pracy, padało. Wychodzę z pracy, pada. Co za los. Idę do domu, już mam dosyć. Właśnie do góry brzuchem położę, będzie dobrze.
Następny przystanek Rondo Krwodawców.
Nie pewno sobie powiedziałem.
Następny przystanek Rondo
A była się
Krwodawców.
nie było, ona nie była? A ja to chciała zobaczyć?
Nie.
A to
No.
Trochę.
Woda zimna była?
Na jednej to.
Woda? Deszczyku?
A tak, no to tak było.
Nie powinno to być dziwne. Ale który? No, lublimy?
No.
A była się lubiony, bo ona nie była? Ja to chciała zobaczyć.
Nie.
Ale to się
No.
Nie.
No.
Trochę, no.
Grzegorz
Na jednej
Boga.
Ale
Piękny.
Nie
Tak.
Wykonywają tutaj.
Może jeden
Nie.
Tak.
Jest
No.
Czarnina. Centralnie po.
Mhm.
Cześć kochani, właśnie wróciłam z pracy. Jeszcze w międzyczasie wstąpiłam po chleb do sklepu, do Stokrotni. Ale tak dzisiaj był mały ruch. Może dlatego, że padało cały czas. No nie wiem, nie mam pojęcia. Może i tak zimno było. A ponadto od świąt tych ostatnich wielkanocnych już ponad miesiąc minął. I miał być zebranie grupy charytatywnej Samarytanin. Zmiana warty na przewodniczącą grupy, bo ta osoba mówi, że źle teraz się czuje, bo ludzie mówią, że ona nie jest w tej parafii, nie udziela się. I proboszcz wiecznie nie ma czasu. No to niech znajdzie ten czas taki, żeby wszyscy mogli mieć dogodny, dobry termin, żeby wszyscy mogli przyjść, czyli ona, czyli Ulka, ja, Halinka, Patrycja i Bożenka. 5 osób, bo Julki nie trzeba, bo by było to pełnoletnie osoby. I byśmy przynajmniej program ułożyli na działania grupy charytatywnej Samarytanin na bieżący rok. I to, co widzi proboszcz. A my bokiem swoje będziemy robić. Działać. To od razu by się wyczuło, co proboszcz chce, żeby jako my, grupa, żebyśmy robili. Bo na pewno jedna i druga strona chce, żebyśmy to robili, jak to się nazywa, 2 razy do roku tego. Ale co, paczki. Ale co jeszcze ponadto, żeby grupa robiła? Tylko to? No to my z Halinką mamy parę pomysłów. Ale trzeba by było zrobić takie spotkania, ale żeby proboszcza w to nie wtajemniczać.
Nie wtajemniczać. Tylko po nim powiedzieć, że czy grupa charytatywna by mogła zrobić na przykład, nie wiem, festyn albo podczas, teraz to będzie za późno, podczas tego, jak to się nazywa, odpustu parafialnego, czy by grupa mogła mieć swoje stanowisko tego i sprzedawać, ale też na przyszły rok, co? Żeby my byśmy mieli jakiś dochód z tego. Czy byśmy mogli, nie wiem, jakieś kwesty robić w międzyczasie, po innych parafiach chodzić. Może to się nie udać, ale coś, żeby robić, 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 robić. Działać. Zobaczymy. Dobra, kochani. Zobaczymy, jak to będzie. Będę naparzać chociaż raz na tydzień na zebranie. To będziemy się żegnać. I pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcjach i dzwoneczku. Jak macie jakieś pomysły na pracę grupy charytatywnej, to piszcie mi w komentarzach. Pa, pa!